Hej, witam Was serdecznie. Pod ostatnim filmem pojawiła się prośba, aby nakręcić coś na temat online arbitrage i wholesale, więc w tym filmie opowiem Wam na temat różnic pomiędzy dwoma sposobami na handel na Amazonie, a raczej bym powiedział sposobami na zdobywanie towaru do handlowania na Amazonie. Ja mam na imię Tomek, od dwa tysiące trzynastego roku zajmuję się Amazonem, zajmowałem się online arbitrage, wholesale, teraz mam trzy marki własne, private labels, więc no, mam dziewięcioletnie doświadczenie w sprzedaży na Amazonie i w rozwijaniu produktów i taką, dzielo, taką wiedzą dzielę się tutaj na tym kanale z Wami.
Na moim kanale, no bo na nim oczywiście jesteście, na głównej stronie nie zapomnijcie o tym, aby kanał zasubskrybować, żeby mieć dostęp do najnowszych filmów oraz przeglądnąć te ostatnie około sto filmów. I słuchajcie, na dole, jeśli ktoś by chciał, to można sobie jeszcze tutaj kliknąć, taki jest mój kanał, Jan i Tata, który założyłem. Na tym kanale nie ma wiele filmów, ale generalnie jeśli by ktoś chciał, to zapraszam do polubienia również tego kanału, do zasubskrybowania. Pod każdym filmem znajdziecie krótki opis tego, o czym film jest, linki do social mediów, do grupy na Facebooku, do konsultacji, do zniżki na Helium dziesięć, do subskrypcji kanału i krótki opis o mnie, kim ja jestem, co robię. I spod filmu zostaniecie przeniesieni, jeśli wybierzecie Helium dziesięć, kody zniżkowe, macie dwa kody zniżkowe. Kolejnym linkiem, który znajdziecie pod każdym z filmów, jest link do grupy na Facebooku, do której również zapraszam, aby się zapisać. Jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z Amazonem, wrzucajcie tutaj na tą grupę. Jeśli macie konto na TikToku, proszę zasubskrybujcie, pofollowujcie moje konto. Na Instagramie również występuję jako A M Z kropka elite. Jeśli ktoś by chciał, może mnie również tutaj na tym koncie pofollowować na Instagramie. A jeśli ktoś chce jakoś tak bardziej prywatnie mnie podejrzeć, zapraszam na mojego Instagrama lifestyle kropka family. Pod każdym z filmów znajdziecie również link do mojej strony tomasz mickiewicz kropka p l. Na stronie prezentuję moje doświadczenie, troszkę więcej opowiadam o sobie. Słuchajcie, ja oferuję również konsultacje. Konsultacje kosztują trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czy też osiemdziesiąt funtów, czy też jeśli ktoś jest w Stanach, około stu dolarów. Generalnie jest to konsultacja telefoniczna, możemy rozmawiać oczywiście przez WhatsAppa, widzieć się nawzajem i konsultacja to nie jest za, cena za godzinę, to jest konsultacja, która trwa z reguły od godziny do dwóch godzin, więc zapraszam również na te konsultacje.
Online arbitrage bądź też retail arbitrage są to, tak można powiedzieć, dwie strony tego samego medalu, powiedzmy, ponieważ jest to bardzo podobny sposób na zdobywanie produktów. Online arbitrage, jak sama nazwa wskazuje, Polega na zdobywaniu towarów poprzez sklepy internetowe, wszelkiego rodzaju hurtownie, nie wiem, w Polsce Allegro, może Empik, gdziekolwiek, tylko możecie znaleźć jakąś zniżkę, jakiś sale. Dotyczy to również no, każdych produktów. To pomyślcie sobie o tym, że na przykład jeśli szukacie kosmetyków, no to powiedzmy strona Sephory, strona Douglasa na przykład, tak, szukacie zabawek, to może będzie Empik, może będzie jakaś hurtownia zabawek, więc jest to zdobywanie tych produktów po korzystnych oczywiście cenach, takich, które dają Wam przewagę nad konkurencją, taką, którą wam, które Wam potencjalnie pozwolą zarobić na Amazonie, kiedy będziecie produkty sprzedawali. Natomiast drugim sposobem pozyskiwania jest retail arbitrage, czyli po prostu kupowanie tych samych produktów, tylko że w sklepach stacjonarnych. Generalnie używa się online arbitrage, mamy dwudziesty pierwszy wiek, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi rok, więc większość z nas, dla większości z nas o wiele wygodniejsze będzie to, aby zdobywać ten produkt online, o wiele łatwiej i o wiele bardziej efektywnie robi się to online, wyszukując to na wszelkiego rodzaju stronach internetowych. W online arbitrage kupujemy produkty istniejących dużych marek. Tutaj kupujemy tak naprawdę sobie produkty, które są już rozpoznawalne i dzięki temu jesteśmy potencjalnie je łatwo sprzedawać na Amazonie, ponieważ one już są rozpoznawalne przez klientów, nie musimy tutaj ponosić kosztów dodatkowych promocji, ale zaraz powiem o różnicach i, że tak powiem, pozytywnych i negatywnych stronach obu sposobów pozyskiwania tych produktów. Drugim sposobem pozyskiwania produktów jest wholesale, czyli można powiedzieć zakupy hurtowe produktów, z tym, że tutaj bym odróżnił to od tego retail online arbitrage, gdzie kupujemy produkty nieznanych marek. Tutaj raczej bym powiedział zakupy hurtowe produktów, ale u producenta, czyli kontaktujemy się z producentem danego produktu, który nas interesuje, który wypatrzyliśmy sobie na przykład, nie wiem, że w Polsce dopiero się zaczyna rozwijać, sprzedaż rośnie, pojawia się ten produkt w coraz większej ilości miejsc, coraz więcej sprzedawców na Allegro go sprzedaje, ale na przykład na Amazonie w Niemczech, na Amazonie w Wielkiej Brytanii w ogóle nie jest sprzedawany, więc udajemy się do takiego producenta i z nim już indywidualnie uzgadniamy warunki naszej współpracy. Tutaj oczywiście w tym filmie no, ciężko jest, bo, bo słuchajcie, to jest tak, że i online arbitrage, i wholesale to są takie rzeczy, które jeśli organizuje się to wszystko po to, żeby zorganizować sobie cały, cały taki ciąg logistyczny, to każda, każdy produkt, do każdego produktu i zdobywania go trzeba podchodzić indywidualnie. Tutaj nie ma jakiegoś złotego przepisu, nie będę Wam przecież mówił o tym, o jak powinien e-mail wyglądać do producenta. Wydaje mi się, że każda osoba, która sprzedaje, która chce sprzedawać, no ma jakiś taki chłopski rozum, można powiedzieć, i potrafi skonstruować tak maila, żeby zainteresować w odpowiedni sposób, czy to sklep internetowy, kiedy robimy online arbitraż, czy też właśnie producenta danego produktu, więc tutaj no, nie, be, nie będę raczej nikogo za rękę prowadził, ponieważ mówię, to są takie rzeczy, które powinny być ogarniane i raczej nie powinno się tak pracować od samego początku na jakichś tam szablonach, powiedzmy. To jest tak jak w stosunkach międzyludzkich, tak? Po prostu postawcie sobie, postawcie sobie siebie w takiej sytuacji, dajmy na to tego producenta i wyobraźcie sobie, jaka oferta od kupującego, czyli od Was potencjalnie by nas zainteresowała jako producenta, tak? Czyli po prostu napiszcie, kim jesteście, co robicie, co oferujecie, ewentualnie jeśli za bardzo nie wiecie, co możecie zaoferować, spytajcie się dostawcy, producenta, w jaki sposób on to widziałby taką współpracę. Jeśli chodzi o sklep internetowe, to słuchajcie, ja miałem taką sytuację, że nawet z Douglasem, który jest tak naprawdę siecią europejską, z polskim oddziałem dogadałem się na stałą dwudziestoprocentową zniżkę od ich oferty na stronie. Zniżka ta działała tak, że nawet gdy produkty były przeceniane, tam były jakieś oferty minus dwadzieścia, minus trzydzieści procent, to ja te swoje dwadzieścia procent mogłem również tam używać, więc to nie jest tak, że takich dużych sklepów nie należy pytać i tylko, nie wiem, z małą lokalną hurtownią w ten sposób się można dogadać. Jak najbardziej, słuchajcie, to, że się spytacie, nikt was za to, nie wiem, nie zastrzeli, tak? Więc zawsze warto się spytać, może nie od początku na przykład, ale po kilku zakupach na przykład, którego dokonacie w trakcie akcji sprzedażowych i wtedy będziecie mieli, że tak powiem, argument taki, żeby pokazać, proszę bardzo, już dokonałem na przykład tylu zakupów, yy, oczekuję zwiększonej sprzedaży w, nadchodzą-, w nadchodzącym roku, czy możecie mi zaoferować jakąś stałą zniżkę, więc naprawdę z każdym można się dogadać. To jest tak, jak wy byście się postawili w sytuacji, nie wiem, kogoś, kto zarządza sklepem internetowym, no i to jest rozmowa człowieka z człowiekiem tak naprawdę. Ja przynajmniej tak do tego podchodzę, nie wiem, są może inne szkoły właśnie, które mówią o tym, że w jakiś to sposób, w jakichś to ramach się musi odbywać. Ja nigdy, mnie te korporacyjne takie jakieś zasady, gadki to w ogóle tam nie, nie, nie lubiałem tego. Zawsze wiedziałem, że można takie sprawy załatwić sobie po prostu po swojemu, jak człowiek z człowiekiem. Jakie tutaj ryzyka mogą wystąpić w, w obu tych sposobach, w obu, w obu tych ciągach tak naprawdę od tego online arbitraż, od zakupu online do sprzedaży na Amazonie oraz od zakupu od producenta do sprzedaży na Amazonie. Jeśli chodzi o online arbitraż, no to przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, czy nie ma czegoś takiego jak brand gating, czyli zanim w ogóle zajmiecie się zamawianiem towaru, sprawdźcie, czy daną markę możecie sprzedawać na Amazonie, bo czasami zdarza się, że marki są po prostu zamknięte. Czasami jest tak, że one będą otwierane, kiedy dostarczycie na przykład fakturę zakupową na dane produkty, więc taka faktura, dajmy na to z firmy Douglas, jeśli to są kosmetyki, powinna zadziałać na Amazonie. Natomiast no, jeśli chodzi o to, że, bo, bo słuchajcie, jest taka też sytuacja, że czasami marki, duże marki całkowicie zamykają kategorię i tych produktów w ogóle na przykład nie ma na Amazonie, tak? Więc takie rzeczy też trzeba sprawdzić. Są marki, które z pewnych względów nie chcą być obecne na Amazonie czy też na eBayu i zamykają i dogadują się z tymi platformami tak, że tak naprawdę tylko towary używane, dajmy na to, z tej marki są oferowane, w szczególności na eBayu, bo to eBay jest takim miejscem, gdzie używane towary się sprzedaje, a na Amazonie tego można w ogóle nie znaleźć. Drugą, drugą sprawą jest kategoria, sprawdzenie, czy dana kategoria nie jest przypadkiem zamknięta. Powiedzmy, będzie to kategoria zegarki na przykład, no to ona będzie na pewno na początku zamknięta i będzie sobie trzeba ją z Amazonem otworzyć, też prawdopodobnie za pomocą pokazania faktury zakupowej na jakikolwiek towar, który chce się sprzedawać na Amazonie. Jeśli chodzi o konkurencję, to konkurencja tutaj będzie, jeśli chodzi o online arbitraż, czyli o te produkty pozyskiwane poprzez online arbitraż, czyli te duże, znane marki, które będziemy na Amazonie sprzedawali, konkurencja będzie prawdopodobnie dosyć spora. To będą listingi, które już istnieją, kiedy wejdziecie na Amazon i na tym listingu będzie trzech, czterech, pięciu, dziesięciu, dwudziestu może nawet sprzedających. Chociaż spójrzcie na to z drugiej strony tak, przyjrzyjcie się, ponieważ może być dwudziestu sprzedających, z czego na przykład tylko jeden lub dwóch lub trzech tak naprawdę sprzedaje ten towar, ponieważ rozstrzał cen będzie tak duży, że i tak nikt nie będzie kupował od tych osiemnastu pozostałych na przykład, tak, a cała sprzedaż będzie przypadała na te, na te dwie najlepsze oferty z najniższą na przykład ceną i oni generalnie ten buy box pomiędzy sobą będą dzielić, więc jeśli wy wskoczycie z podobną ceną, możecie, jest tam taki nawet kalkulator, jeśli X-Raya zainstalujecie w Chromie z Helium dziesięć, to tam będzie taki kalkulator, który na stronie pomoże Wam oszacować to, ile wy miesięcznie tego danego produktu, który chcecie sprzedawać, który zdobyliście przez online arbitraż, będziecie w stanie, ile będziecie w stanie sztuk sprzedać i jaki mniej więcej zarobek, jaką sprzedaż możecie wygenerować, jeśli podłączycie się tam i będziecie jednym z tych trzech najlepszych sprzedawców, trzech sprzedawców, którzy będą się łapali na buy box. Plusem za to w online arbitraż jest to, że praktycznie nie będziecie musieli wydawać pieniędzy na reklamę. P P C nie jest potrzebne, ponieważ sprzedajecie rozpoznawalne marki. Ludzie będą wpisywali w wyszukiwarkę buty Nike, tak? Buty Adidas, zegarek, nie wiem, Michael Kors, kosmetyk Dior na przykład, nie cokolwiek, więc to będą marki już istniejące na rynku i ludzie tak będą je wyszukiwali. Oni nie będą szukali jakichś tam perfum o zapachu takim albo takim, nie, oni będą szukali Dior, jakaś taka, nie wiem, woda Sauvage na przykład, czy coś takiego. Więc tu już macie ułatwione zadanie i te listingi znajdowane są właśnie bez, bez pay per click. Więc tutaj nie ma tego wydatku, więc co to oznacza? Oznacza to, że Ten zarobek, który Wy potencjalnie będziecie mogli sobie wygenerować, ten, ten, tą marżę, którą narzucicie, ona nie będzie musiała być jakaś taka bardzo duża, kiedy będziecie swoje kalkulacje robili, ponieważ nie musicie tam wliczać w to kosztów pay per click. Tutaj jeszcze plusem, jeśli chodzi o online arbitrage, jest to, że tak naprawdę możecie za, zacząć z naprawdę małym nakładem. Chodzi o to, że no tak jak na przykład robi się markę prywatną, znajdujecie producenta, nie wiem, w Polsce, gdzieś w Europie, w Chinach, z reguły trzeba wyprodukować sobie dwieście, trzysta, pięćset sztuk z tego produktu. Wy natomiast, jeśli prze, przelecicie te sklepy internetowe, w których potencjalnie znajdziecie produkt, który byście chcieli sprzedawali, tej znanej marki, to wy możecie zamówić sobie na przykład dwadzieścia sztuk tego produktu, tak? trzydzieści sztuk, pięćdziesiąt sztuk. Możecie to potraktować również jako znakomity sposób na to, aby poznać Seller Central tak naprawdę, czyli kupić kilkadziesiąt sztuk tego produktu. Ok, może to nie będzie produkt, który będziecie sprzedawali przez lata, natomiast pozwoli Wam na to, żeby niskokosztowo tak naprawdę nauczyć się obsługi Seller Central i jeszcze może na tym zarobić, tak? A może zostać z tym produktem i rozszerzyć tą linię produktową. No od Was to zależy, ale to jest bardzo duży plus online arbitrage. Bardzo mały poziom, bardzo niski poziom tak naprawdę wejścia, bariera wejścia w cały ten biznes sprzedażowy na Amazonie. W online arbitrage też należy pamiętać o tym, aby zawsze pozyskiwać te towary z, z, ze źródeł, gdzie będziecie mogli udowodnić później Amazonowi, bo to nie jest tak, że Amazon tylko na początku poprosi o fakturę, po, proszę pokazać fakturę, bo robimy brand ungating, czyli otwieramy markę dla Ciebie jako sprzedającego, ponieważ Amazon o to może za pół roku poprosić znów, za rok może znów, więc naprawdę dbajcie, pilnujcie tego, aby te faktury zawsze pochodziły no, z tego źródła, skąd kupujecie, żeby Was, nie wiem, nie kusiło, że e, kupujecie powiedzmy z, z jakiejś dużej firmy typu, nie wiem, z Sephora na przykład, a potem gdzieś napotykacie się na jakieś źródło, które oferuje produkty takiego niewiadomego pochodzenia tak naprawdę i w, może nawet faktury nie daje, a jeśli daje fakturę, to ta faktura tak naprawdę nie będzie później rozpoznana przez Amazona. Tego typu rzeczy, na tego typu rzeczy również musicie zwracać uwagę. I teraz sposób zdobywania towarów wholesale również ma swoje plusy, również ma swoje minusy. Generalnie plusem jest to, że on pozwala w ten sposób na to, aby nawiązać taką, można powiedzieć, bliską relację z producentem. Czyli to jest tak, jakby my byśmy w połowie, może nawet producentem byli. Bardzo fajnie oczywiście, jeśli jest to jacy, jak, są to jacyś znajomi, którzy prowadzą firmę i dany produkt produkują, gdzieś na przykład w Polsce, bo podejrzewam, że dosyć ciężko będzie taką umowę podpisać z kimś, nie wiem, spoza Europy na przykład, nawet z innego kraju Unii Europejskiej. Podejrzewam, że tutaj to raczej to wholesale wchodzi w grę raczej tylko producent polski. Punkt, a czy bariera wejścia jest no, trochę wyższa, z czym, z tym, że tutaj macie też taką właśnie możliwość negocjacji, więc może taki producent nie zgodzi się na dziesięć czy dwadzieścia sztuk, gdzie w przypadku online arbitrażu tak naprawdę to wy decydujecie, ile zamawiacie, ale nawet jeśli to będzie pięćdziesiąt, to nie będzie dwieście, trzysta czy pięćset i, i to jest duże prawdopodobieństwo, że tak to się będzie odbywało i takie ilości będziecie mogli wynegocjować. Tutaj jest jeszcze taka kwestia, że jeśli jesteście na dobrych, w dobrych stosunkach, powiedzmy, znacie tą osobę dobrze, czy ufacie sobie nawzajem, czy producent wam ufa, to wy również możecie zarejestrować jego markę. Ja tak miałem z jedną marką, że ja rejestrowałem tą markę na Brand Registry na Amazonie. Ja byłem tak jakby przedstawicielem, autoryzowanym przedstawicielem na Amazonie i to mi pozwalało na to i wam też może pozwolić na to, aby tą markę chronić w jakiś tam sposób na Amazonie. Z tym, że słuchajcie, to nie oznacza tak, że jeśli wy macie podpisaną umowę z takim producentem, to wy będziecie chronieni jako, powiedzmy, sprzedawcy na Amazonie. Prawo, ja tutaj nie, nie doradzam nikomu i tak dalej, bo to trzeba sobie jeszcze potwierdzić i, i zrobić. Znaczy, wiem z mojego doświadczenia, jak u mnie to wszystko wyglądało. Jest tak, że taka umowa, okej, ona nam daje jakąś tam pewnego rodzaju zabezpieczenie, powiedzmy, tego typu, że ten producent zobowiązuje się, powiedzmy, że on żadnemu innemu sprzedawcy, który na Amazonie sprzedaje, zgodnie z wiedzą, którą on posiada, nie sprzeda tego produktu, tak? No to tutaj nas to może ochronić, ale prawo działa tak, że jeśli, no bo zobaczcie, jeśli to będzie bardzo popularny produkt, to on będzie znajdował się, on będzie na tyle popularny, że ten producent będzie go sprzedawał pewnie przez inne sklepy internetowe, pewnie przez jakieś hurtownie, więc ten produkt znajdzie się wcześniej czy później w hurtowni. Teraz wasz konkurent może ten produkt znaleźć również, zidentyfikować jako potencjalny produkt do sprzedawania na Amazonie i kupić go z tej hurtowni. Tam hurtownia sobie parę procent narzuci, pięć procent, dziesięć procent, to będzie wciąż atrakcyjna cena zakupowa i on może z tej hurtowni kupić i zacząć go na Amazonie sprzedawać. I tak niestety jest. Producent, który sprzedał produkt do hurtowni, on już nie ma, że tak powiem, kontroli nad tym, co dalej ta hurtownia z tym produktem robi i komu go sprzedaje. Sam może to kontrolować na poziomie swojego własnego podwórka, natomiast no tutaj, jeśli już towar został sprzedany, został wprowadzony tak naprawdę na rynek Unii Europejskiej, to ten towar może do, być przemieszczany po całym, po całym rynku Unii Europejskiej i, i, i wy już z tym nic nie zrobicie. I wtedy e, możecie oczekiwać tego, że jeśli takie coś się wydarzy, to za jakiś czas na waszym listingu pojawi się wasz konkurent z dokładnie tym samym produktem i to nie będzie podrabiany produkt, będzie to oryginalny produkt, a producent tak naprawdę nie będzie miał, że tak powiem, zdolności do tego, żeby was z tego listingu wyrzucić. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jeśli nawet byście to zgłosili do Amazona, Amazon poprosi tamtego konkurenta o fakturę, faktura zostanie przedstawiona z hurtowni, cały ciąg będzie mógł być prawdopodobnie przedstawiony, że będzie faktura z hurtowni, jeśli byłyby dalsze problemy, to on poprosi hurtownię, aby hurtownia przedstawiła fakturę od producenta, także cały ten ciąg logistyczny można odtworzyć i, i, i będzie ciężko wam z tym walczyć, więc Na to tylko zwróćcie uwagę, czy bądźcie przygotowani jako taką najgorszą rzecz, która może się wydarzyć, jeśli o to chodzi, o ten ciąg logistyczny, o to, czy konkurencja się może pojawić, no to właśnie tak to wygląda, musicie na to um, uważać. Oczywiście wy tu nie jesteście, wy jesteście tutaj na tym Amazonie w przypadku wholesale, jak, tak jakby w połowie, można powiedzieć, producentem, w połowie właścicielem marki, szczególnie jeżeli jeśli macie brand registry, także tak jak mówię, jakaś tam kontrola wciąż tam jest. Tutaj oczywiście możemy się spodziewać, że jeśli ten produkt wybierzecie trafnie i będzie to dosyć unikalny produkt, więc tej konkurencji za dużo nie będzie. Oczywiście zakładamy, że jest popyt, czyli w search terms, które sobie wyszukacie, one potwierdzą to, że tego typu produkty się sprzedają i ludzie tego typu rzeczy szukają, natomiast wasz produkt na tyle wyróżnia się na tle konkurencji, że będzie tak niejako unikalnym produktem i to będzie oznaczało, że będziecie mieli mniejszą konkurencję tak naprawdę niż w przypadku online arbitrage, natomiast musicie się liczyć z tym, że będziecie musieli wydawać pieniądze na pay per click, czyli ta marża, którą wy sobie tam wywalczycie od producenta, czy też wynegocjujecie sobie od producenta, ona musi pokryć Wam również wydatki na pay per click w wysokości, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia procent, coś takiego <laughs> trzeba sobie założyć. To też zależy od produktu, zależy od niszy, to, to nie jest coś, co można powiedzieć jakąś jedną liczbę i, i ta liczba będzie się stosowała do wszystkiego, do każdego produktu, który sobie wynajdziecie. I tutaj też pamiętajcie, zanim ten produkt w ogóle kupicie, już w fazie tego researchu sprawdźcie, czy poprzez wasze konto będziecie mogli tego typu produkt sprzedawać. Tutaj raczej, raczej nie będzie brand gatingu, natomiast będzie category gating, tak? Tak jak w przypadku online arbitrage, w przypadku każdego innego produktu może być zamknięta kategoria. Nie wiem, zabawki na przykład, może tak jak mówiłem, kosmetyki. Musicie to również sprawdzić i sugerowałbym otworzenie sobie tej kategorii wcześniej, zanim w ogóle dokonacie pierwszego zakupu. Także tak jak widzicie, to oba sposoby zdobywania towaru, online arbitrage i wholesale. Ja bym online arbitrage na takim na samym dole umieścił jako sposób na sprzedaż, na zdobywanie towaru z najniższą barierą wejścia. No bo wyobraźcie sobie, kupiliście, nie wiem, w Douglasie jakiś produce, jakiś, jakiś serię kosmetyków i one, nie wiem, kosztowały was pięćset złotych, tysiąc złotych za trzydzieści sztuk, za dwadzieścia sztuk, nie wiem, zależy co, ale wy to i tak sprzedacie, tak, bo to jest znana marka, ludzie tego szukają wcześniej czy później, wasz, nawet wasza konkurencja na listingu wypadnie ze stoku, wtedy wasza się szybko sprzeda i, i tak należy do tego w ogóle podejść, jest to tak naprawdę sposób, najniższa bariera wejścia. Jeśli chodzi o wholesale, jest to oczywiście troszkę wyższe wydatki, większe wydatki i troszkę większe, powiedzmy, ryzyka się z tym również wiążą. I, a jeszcze słuchajcie, na sam koniec, no chciałbym powiedzieć, jak ja do tego podchodzę, do wyszukiwania, bo ja sobie raz na jakiś czas również wchodzę na strony internetowe, nieraz tak bez celu i, i po prostu szukam czegoś, co mógłbym sprzedawać. I to generalnie polega tak, że wchodzę na największe strony, które się w Polsce znajdują, strony hurtowni, na przykład szukam hurtownia zabawek, hurtownia narzędzi, hurtownia, nie wiem, z, klocków jakichś tam, hurtownia artykułów sportowych i Przeszukuję sobie to poprzez Google'a i, i wałkuję, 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 patrzę, czytam sobie review, znajduję produkty na przykład, które dużo review dostają, czyli znaczy, że są dosyć popularne w Polsce, patrzę, jak to się ma do Amazona, czy na Amazonie również tego typu produkty, te właśnie dokładnie produkty tak dobrze się sprzedają. I tutaj mówię, tu nie ma żadnej magii, tutaj nie ma żadnego, żadnego wzoru, który należy niejako wypełnić i wyjdzie nam, wypluje nam jakiś tam wynik. Nie, nie, nie wierzcie w takie coś. Po prostu to jest żmudna praca, w sensie żmudne siedzenie na internecie, na Google i wyszukiwanie coraz to nowych stron, hurtowni, gdzie wy różnego rodzaju markowe produkty możecie znajdywać. Oczywiście bardzo dobrze jest też wejść sobie najpierw na Amazona i zobaczyć na przykład, co na Amazonie się dzieje, bo to od dwóch stron można szukać, tak? Albo co się dobrze sprzedaje na stronach istniejących w Polsce, albo co dobrze się sprzedaje na Amazonie, czyli wynajdywać produkty, które w danej kategorii, dajmy na to jakieś tam nisza kosmetyczna, powiedzmy, w pierwszej setce się znajdują. Zobaczyć, jak się sprzedają. Można to również za pomocą X-raya z Helium dziesięć sobie sprawdzić wtyczki zainstalowanej w Chromie. Odpowiedniego produktu, który według nas rokuje, że będzie się dobrze sprzedawał, może nie ma takiej dużej konkurencji. Idziemy na strony polskie, zaczynamy na stronach polskich szukać. Jeśli chodzi o wholesale i o wyszukiwanie produktów poprzez, znaczy, które moglibyśmy poprzez ten system wholesale, czyli hurtowy kupić, to to troszkę inaczej wygląda, no bo wyobraźcie sobie sytuację, że no wy wpisując tak naprawdę w Google, dajmy na to producenta zabawek, producenta rękawiczek, producenta czapek, producenta butów, nie wiem, producenta narzędzi, producenta artykułów sportowych, na jego stronie z reguły nie będziecie w stanie zidentyfikować, które produkty dobrze się sprzedają, nie ma sensu go pytać, no bo on powie, och, ten się najlepiej sprzedaje, a to będzie na przykład najgorzej sprzedający się produkt, bo będzie chciał go wam sprzedać. Tutaj trzeba wyszukiwanie raczej od Amazona znaleźć i to samo robić co w online arbitrage, czyli szukać tych najbardziej popularnych produktów w danej niszy produktowej i potem do Google'a, wujka Google'a i zapytanie składać, czyli szukamy producenta danego produktu, który oceniliśmy, że na Amazonie dobrze się sprzedaje i staramy się go znaleźć w Polsce. Tutaj również bardzo przydatne jest to, żeby być tak jakby nastawiony w swoim, w swojej bytności w internecie, głównie w social media, na przykład, nie wiem, na Instagramie chociażby, na to, że wy taki radar powinniście mieć włączony na produkty, to to jest taka jedna rzecz, bo tam wyskakują różnego rodzaju reklamy i może się nagle okazać, że w oko wam wpadnie jakiś produkt, który dość, dość często widzicie jego reklamę i mówicie, o kurczę, co to jest, jakiś, nie wiem, nowy produkt, ktoś wymyślił jakąś, nie wiem, właśnie nową zabawkę, nowy kosmetyk i gdzieś tam jest silnie promowany w Polsce w social media i warto wtedy na niego zwrócić uwagę. Natomiast również, nie wiem, podczas rozmów ze znajomymi, tak, może się okazać, że ktoś nagle Dajmy na to, nie wiem, jest pasjonatem kolarstwa, jeżdżenia na rowerze i nie wiem, jakiś nowy akcesorium powstało i to produkuje polska firma i coś tam się dzieje, jest to na tyle unikatowe, że jeden znajomy powiedział, drugi znajomy powiedział, no i wtedy to na wasz radar wpada i zaczynacie szukać, gdzie to jest produkowane, aha, tu i tu, kontaktuje się z producentem i staracie się zrobić to, co wcześniej mówiłem, czyli wynegocjować jakieś warunki współpracy i wprowadzić produkt na Amazona. Także nie wiem za bardzo, co tutaj jeszcze mogę dodać. Gdybyście coś jeszcze szczegółowo chcieli, bo pamiętajcie, ja mam doświadczenie w tym i przerobiłem online arbitraż, którym zajmowałem się, nawet tutaj leżą mi jeszcze towary, za chwilę będę pakował, osiem dziewięć lat. To jest wciąż ten sam produkt od samego początku dwa tysiące trzynastego roku. Robiłem tak samo wholesale. Ja dzięki wholesale w ogóle tak naprawdę poznałem, stworzyłem swoje kolejne produkty, bazując na produktach, które przez wholesale właśnie sprzedawałem. Zobaczyłem, co jest złego, co jest złego w opakowaniu, jak bym to mógł zrobić lepiej. Po review od klientów przez dwa lata zebranych czytałem sobie, czego klienci nie lubią w tym produkcie, co by zmienili, jakby go ulepszyli, więc ja to wszystko wprowadziłem w swoim produkcie, więc to jest takie ciąg wydarzeń tak naprawdę i, i jeśli się działa, to te rzeczy się wydarzają, tak? I, i to się buduje jedno na drugim, ta wiedza niejako no, rośnie z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, więc jeśli coś, jakiekolwiek pytania macie na temat mojego online arbitrażu lub wholesale, co się wydarzyło, może jakieś, wy się spotkaliście z jakąś sytuacją, nie, nie wiecie jakie, nie wiem, rozwiązanie w tej sytuacji jest, bo jakiś tam problem macie, zapytajcie, bo ja naprawdę mam duże doświadczenie, jeśli o to chodzi i będę bez problemu mógł Wam na to odpowiedzieć. Także dzięki, trzymajcie się, na razie.